Cześć wszystkim, z tej strony dealereq i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Dziewczyna kontra Chłopak, w której razem z Lunką konkurujemy w Minecrafcie w przeróżnych rzeczach. Siemaszko.
Cześć, tu Lunka.
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku również przez całą Minecraftową dobę, czyli 20 minut, poprawiliście mnie, będziemy, słuchajcie, zbierać jak najwięcej różnych barwników.
Mhm. Mhm.
I kto zbierze więcej barwników, ten dzisiaj sprząta naczynia, zmywa.
Jest najlepszy.
Tak. Znaczy nie, kto zbierze mniej?
Też.
Kto zbierze mniej, ten zmywa naczynia.
No właśnie, no właśnie.
Tak więc, łapka w górę, koniecznie zostaw ją w tym momencie, a my ruszamy już za 3, 4. Zasady są proste. Lunka, nie możemy zginąć, bo jak zginiesz, to wiesz, co się stanie.
No tak. Koniec.
No jakby stracisz swoje itemki, prawda?
Mhm.
Więc to jest priorytet. Musimy więc w trakcie dzisiejszego dnia uzbroić się w jak największej ilość itemków. W sumie nie wiem, jaka jest godzina w Minecrafcie. Chyba jest jeszcze w miarę rano, bo dopiero wbiliśmy na serwer.
Mhm.
Na nowy świat. Dobra, to się jak zobaczymy, jak to będzie. Póki co, Lunka, zbieramy barwniki. Barwników w Minecrafcie jest bardzo dużo, sam nie wiem ile. Może widzowie nam powiedzą w komentarzach.
O, właśnie, może ktoś wie, tak, tak.
Tak, ponieważ ja póki co to mogę zrobić dwa barwniki. A to nie jest aż taka dobra ilość, bo z tego co rozumiem, to mogę zrobić... A, o tak właściwie!
Co jest?
Lunka?
Tak?
Wiesz co mi się wydaje? Mi się wydaje, że odkryłem najfajniejszą rzecz świata. Nie wiedziałem, że to jest nawet możliwe. Że z tego kwiatka może być...
Okej.
No proszę bardzo, dobra.
Hmm?
Lunka, ja w takim razie będę już zaraz mieć chyba większość barwników, jakie będę mógł ogólnie zrobić dzisiaj, naprawdę.
Co? Jak to?
Bardzo mi się to podoba, co mi się tutaj udało zrobić. Czy z tego będzie różowy barwnik, czy raczej... O proszę! O proszę.
Co to za jakieś oszustwa?
Nie, żadnego rzutu nie ma, przepraszam bardzo, wypraszam sobie. Okej, tego nic nie będzie.
Ja mam tylko jeden barwnik na razie.
Jest tylko jeden barwnik, ja mam na razie 4. I wydaje mi się, że za chwilę zdobędę kolejne 3. Tak mi się wydaje, tak mam w głowie taki plan na najbliższą minutę, 2 minuty może.
Okej. Coś trafiliśmy chyba do innych miejsc jednak.
Totalnie, tonalnie, zupełnie.
Tonalnie.
Okej, ja się zastanawiam, czy ty masz pewnie jeszcze czerwony, tak?
Mhm, no tak.
No tak. Dosyć łatwo było trafić. Okej, ostatnio mi się Lunka udało wygrać. I ty musiałaś zmywać.
Ledwo, ledwo.
O, ledwo, ledwo. Widzę, pisałem w komentarzach, że ci za dobrze policzyłem punkty.
Właśnie nie, mi się wydaje, że odwrotnie, że za mało mi policzyłeś.
Aha, no, oczywiście. Oczywiście. Poczekaj, ja tak patrzę, czerwona wełna, no, znaczy kolorek.
<laughs>
Dobra, wiesz co? Ja utknąłem trochę w czerwonych kwiatkach, nie mogę znaleźć niczego innego. O mój Boże, co się właśnie dzieje? Ogólnie tak tylko przypominamy, że Lunka ma też swój własny kanał.
Mhm.
Czy ty, Lunka, o tym mówiłaś ogólnie na odcinku?
Jeszcze dzisiaj nie.
Dajesz, zrób reklamę. Szybko, szybko, szybko.
Więc zapraszam na mój kanał, gdzie kręcę Minecrafta, różne inne gry, Simsy.
O tak, ze mną są na przykład odcinki z Ferajny.
Z tobą jest dużo odcinków z Ferajny właśnie.
Więc jak chcecie zobaczyć i lubicie Ferajny na przykład, to zapraszamy.
Zwiedzić, tak, dać łapki w górę, to by było fajnie.
Aha.
Dobra, o, to tam jest wszyscy kwiatki.
O, ojej.
Dobra, ja muszę ich znaleźć więcej, ponieważ mi się trochę nie starczy. Jeden dron to za mało. Dobra, ja muszę przebiec tam. Okej, ja będę Lunka miał zaraz kryzys. Oficjalnie, bo...
Ja już mam kryzys.
Aha, ty już masz kryzys. Ty masz na innym barwniku masz kryzys.
No dwa mam teraz.
I to jest twój kryzys?
Mhm.
Naprawdę?
No.
Okej, jakby troszeczkę nierówne szanse mamy chyba. <laughs> Jakoś tak mi się wydaje. Co jest, Lunka?
Gdzieś poszedłeś w jakieś miejsce dobre.
Nieprawda, nie aż takie dobre. Jakby serio, mogło być lepiej. Ja okej, mam więc barwniczków już trochę więcej. Okej, czy ja z tego coś mogę zrobić? Nie, z tego nie mogę nic zrobić. Ja może barwnik będę układać sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć barwników. To jest całkiem spoko. Większość barwników ogólnie można zrobić z kwiatków, mi się wydaje teraz już, serio. Kiedyś nie można było. Teraz tych kwiatków...
Że łącząc kolory w sensie?
Też, bo kiedyś jakby mi się wydaje, że nie można było niektórych kolorów uzyskać z kwiatków. Do niedawna.
Mhm.
Czy my robimy tak, że jak zginiemy, to wtedy nam itemy zostają, czy nie? To jest pytanie, jak ustalamy?
Chyba...
Bo będzie noc, powinno być...
Myślę, że tak powinno być, bo jakby tu nie chodzi o to, żeby przeżyć do końca, tylko, no wiesz, tylko żeby wygrać.
No dobra, Lunka. To ja włączę jakieś game rule. Game rule. O mój Boże, zapomniałem, jak się nazywa! Keep inventory.
O,
Keep inventory true. Okej, dobra. Czy jak zginiesz, Lunka, to nie martw się, twoje itemy przeżyją. Tylko ty będziesz musiał, nie wiem, zaczynać z miejsca, w którym zaczęliśmy grę.
przetrwają.
Okej, w takim razie już Lunka minęło jak coś zaraz prawie 5 minut.
Mhm.
Mam nadzieję, że ci całkiem nieźle. Znaczy, nie wiem, czy mam nadzieję aż taką, ale jakby chciałem powiedzieć, że mi idzie całkiem nieźle, więc jakby mam nadzieję, że tobie też w miarę, przynajmniej wywidzę się lepiej niż ja w sumie.
No,
Dla mnie to jest największa zagadka.
cóż, myślę, że mogło mi iść lepiej niestety, ale
Okej, bo nadal masz, nie gadaj, że masz nadal 2.
no, 3.
3. 3, tak?
Mhm.
Okej, to całkiem, całkiem nieźle. Chyba.
Chyba...
Dobra, ja zbieram taki kamień, bo w końcu na noc trzeba się przygotować troszeczkę. Zwłaszcza, że nie wiemy, Lunka, jaka jest godzina.
No właśnie, więc może ten dzień przyjść...
Więc być może, no właśnie, być może już zaraz będzie wieczór.
Znaczy noc właściwie.
Okej, więc ja już mam tego troszeczkę, tyle mi starczy, czy ja mam... Bo ja mam problem, że ja już nie mogę biegać, nie wiem jak ty. I to jest mój problem i mnie to bardzo irytuje.
No, ja jeszcze mogę.
Aha, no to mniej biegałeś wcześniej widocznie.
Tak, bo ja się zajęłam właśnie zbieraniem kamienia i węgla.
Aha, a ja teraz się dopiero za to wziąłem, więc w sumie jesteś smartem. O.
No, ale mam mniej barwników.
No ja się zbieram, ja się zajmuję żelazem. Ale wiesz, w nocy może ja będę mieć przerąbane.
Skąd ty masz żelazo?
Skąd ja mam żelazo? Skąd można wziąć żelazo w Minecraft?
No, ja sobie biegam po jakimś małym cave'ie i nie ma żelaza.
Ale nie, to ja wbiłem do jakiegoś cave'a małego i na wejściu było.
Więc chyba trzeba być mną.
Ach, szczęściarz. Ja myślę, że ty ustawiałeś sobie tą mapkę, żeby dobrze było.
Na twoim realmie.
Tak, na moim realmie.
Tak. Ja tutaj wchodziłem wcześniej, oczywiście. Dobra, zbieram dalej. O, jak fajnie, będę mógł zrobić sobie chyba seta nawet zaraz.
Seta?
No, żelaznego. Jakiś tam, wiesz, może nie całego, ale myślę, że jakąś część, spokojnie. Tak, zrobię sobie jakiś napierśnik.
Ajajaj.
Tylko przydałoby się też jedzonko, a tego trochę nie mam.
Ja słyszę owieczki wokół mnie, więc myślę, że...
Co ci dają owieczki, Luncia?
No mięsko.
A, mięsko. <gasps> To ty, sekundka, sekundka, ty nie byłaś wege? W Minecrafcie?
No, byłam, ale to jest inny świat, to się nie liczy.
Ci się nie liczy.
To nie jest ferajna.
No nie wiem, czy Luncie teraz zaliczamy Lunci tę wymówkę, czy nie?
Tu się liczy przetrwanie.
Tu ci a Ferajn liczy przetrwanie, Ferajn jest hardcore.
No w sumie tak, więc... Aha, no ale na ferajnie mam po prostu farmę, a tutaj, no wiesz, nie ma farmy.
Farm, aha, dobra, okej, rzeczywiście.
Więc jakby, no, nie mam.
Ile mam tych speedora, okej, rzeczywiście, no jakąś tę wymówkę miałaś, okej. Uuu, nie uwierzysz, naprawdę ten cave jest tak duży, ale czekaj, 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 w sumie jest mi kompletnie nieprzydatny, przecież ja nie muszę zbierać teraz żelaza, bo ja tu mam już żelaza fajnej ilości, się tutaj cieszę.
Ach, zazdro.
A ja nie mam za to jedzonka, ale słyszę owieczki też. No, na szczęście ja w Minecrafcie to nie jestem wege, więc o! Siema owca, skillofa dostaniesz, okej. To brzmiało strasznie. <laughs>
Jeszcze tak przywitałeś z nią od razu, mówiąc jej jakieś okrutne, okrutne wieści.
No, może ona chciała być zjedzona? Może to była jej fantazja? Największa?
Ja ci chyba tego nie zaliczam.
Marzenie? Okej, dobra, masz w sumie coś tam punkt.
Jakby...
O!
Kręcisz.
Tam coś, ale to chyba mam już, to chyba mam. Nie, to nie jest barwnik dobry. Okej, chciałem znaleźć jakieś inne kwiatki, albo chciałem, o, jakiś lag jest straszny. Chciałem iść pod ziemię, żeby zdobyć lapis. Albo znaleźć pustynię. To byłoby też fajne. Czy ty, Luncia, znalazłaś pustynię?
Ja niestety, ja jestem na łąkach.
Na łąkach.
Ale mam teraz dużo zwierzątek, które...
Okej.
O, bardzo dużo.
Które? Które co?
No, które posłużą mi za posiłek. A w ogóle ja mam dynię jeszcze jakoś.
Aha. Dynie, dynia ci w sumie to dużo ty nie daje chyba, nie?
Ale jedzonko.
Bo nie możesz... Aha, z jedzonka. No bo nie możesz z dyni zrobić...
No nie, barwnika się nie da.
Aha, i Luncia, tak tylko ci mówię, jeżeli jeszcze nie zauważyłaś, robisz ciemno.
Mhm. Że się ściemnia, no tak, widzę.
Tak, zaraz będzie noc. O, tak, ten kwiatek nie daje białego. O, dobrze, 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 ja go biorę. Ponieważ to mi da kolejny magiczny... Squidy też warto by znaleźć, w sumie teraz pomyślałem.
Kurczę, ja tu widzę jakąś wodę, może ja będę mieć squidy.
O. Dobra, ja mam w takim razie kolejny barwnik, udało mi się uzyskać. Co ten? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
<gasps> O jacie, ty wiedziałeś, że teraz z kwiatka takiego innego jest nie szary, ale biały?
<laughs> No to odkryłem na początku i chciałem ci nie mówić o tym właśnie.
Aha.
Ale w sumie bardzo mi miło, że ty nie powiedziałaś o tym.
Aha!
I boję się, że teraz będziemy mieli podobne ilości wszystkiego.
Wow. Widzę, że...
O nie! Czekaj, czekaj, czekaj! Ale mam problem.
Mhm.
Zaraz tu będą wszędzie potwory, a ja nie mam jeszcze niczego z żelaza. Nawet mieczyka nie mam. O, szybciej, szybciej, szybciej. Muszę zrobić kolejny piecyk. Muszę kopać, przypalać. O nie, już są potwory! Mieczyk choćby, szybko. Przepala się mięsko. Przepala się mięsko. Muszę mieć choćby mieczyk. Okej. Halo, przestań bić. Dobra, okej, szybko, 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 szybko. Ale mam przerąbane. Luncia, a jaka się sytuacja?
Tak? No, ja jeszcze nie widzę u siebie potworów.
Okej, bo ja w sumie jestem w lesie takim mrocznym, całym zasłoniętym, więc może dlatego.
Mhm. Ale no już jestem na łączce.
Aha, no to masz troszeczkę lepszą sytuację.
Znalazłam fajny kolor kwiatków nowy.
Tak, jakiś? Ciekawy?
Znaczy niebieski.
Niebieski masz?
Tak.
Ciemno-niebieski?
Tak.
O, nie gadaj.
No.
O nie, to ty wyjdziesz zaraz na prowadzenie.
O, tak.
To jeszcze początek pewnie.
I mam dużo właśnie tych kwiatuszków, co dają biały.
O nie, znaczy nie, no tych kwiatuszków to też miałem już dużo.
Mhm.
Więc akurat nad tym nie płaczę, ale niebieskiego to akurat ci zazdroszczę. Jeżeli jeszcze znajdziesz zielony, o mój Boże, to wygrasz wtedy.
Mam nadzieję.
A ja sobie pozwoliłem! A ja sobie pozwoliłem na chwilę uwagi, równo połowa teraz wybija zaraz.
Mhm.
A my...
Myślałeś, że ja tutaj sobie nie poradzę.
No tak jakby założyłem troszeczkę, jak miałaś, wiesz, dwa kolorki, kiedy ja miałem jakiś tam fajny mościk.
Bo ja po prostu podeszłam do tego ze spokojem, wiesz.
Takie buty. Okej, wszystko jasne.
Takie buty.
Wszystko jasne. Ja zbiorę w takim razie jeszcze jedno drewienko. Monster Hunter Lunka. Dobra. Ja zrobię w takim razie jakieś tutaj badylowe rzeczy. No na przykład piękny badylowy mieczyk. Okej, to mi się podoba.
Mhm.
Dobra, tutaj odłożę. Okej, i jestem trochę bardziej bezpieczny, mi się wydaje, z tym mieczykiem. Troszeczkę tyci myci.
Troszeczkę.
Tyci myci myci. I z tego mogę zrobić... Nie, nic nie chcę zrobić z tego, bo chcę zrobić sobie spodnie. P, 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 p.
O nie, ale jestem głupkiem.
Trz. Co się stało?
Przypadkiem spaliłam sobie cały węgiel na pochodnie.
Cały węgiel... Ojej, rzeczywiście to słabo.
Jakby nie wiem czemu to...
No ja mam jeszcze 8 pochodni, to nie jest dużo, ale nie spaliłem przynajmniej ich. Rzeczywiście to jest... No ja mam jeszcze tutaj dużo węgla. A to ja się nie martwię o swoje tutaj sytuacje. No co ty mogły zrobić? A nie, dobra, nie będę tego robić. Czekam na żelazo! 5 żelaza. 6 żelaza, okej. Robi się już super noc. Są creepery na łączce. A ja muszę znaleźć albo pustynię, albo niebieski kwiatek jak ty.
Mhm.
Bo inaczej wydaje mi się, że będę mieć problem.
A pustynia to by było fajnie.
No pustynia to byłoby fajnie, bo pustynia naprawdę tyle barwników nowych. Więcej niż myślisz nawet, więc to jest całkiem pocieszające. Że może ty po prostu nie znasz tych barwników. Znasz? Jakie znasz barwniki z zielonego?
Limonkowy?
Okej. Coś jeszcze?
Okej, to chyba wszystkie. To chyba wszystkie możliwe. Rzeczywiście. Więc bardzo mi się to podoba. Bardzo chciałbym znaleźć pustynię. Ja bym pustynię dobrze wykorzystał. Więc liczę, że znajdę pustynię.
Oj, na pewno.
Póki co to są znowu czerwone, żółte, czerwone, szare, białe. Nudy, nudy, nie ma nic. O, tutaj nie ma dalej nic.
Ja potrzebuję jedzenia bardzo. Desperacko.
Dobrze, ja na szczęście jedzonko trochę mam. O! Tak! To jest potrzebne! To jest to, co chcę. Dobra, to w sumie nie była pustynia, bo to mogło brzmieć dla ciebie jak pustynia, bo tak gadam o pustyni.
Tak byłeś podekscytowany.
No jest jeszcze, ale nie, to jest coś innego. Coś w sumie prostszego do znalezienia niż pustynia. I w sumie też jedzonko od razu fajne, duże ilości.
Ja znalazłam węgiel, wkopałam się w dół.
Uuu, wow, z węgla barwnika nie zrobisz.
Przetrwam. No, ale będę mieć jedzonko.
Ale... A, ty będziesz sobie kampić, dobra. W takim razie ty masz znowu problemy. Wykorzystam to na swoją korzyść i zaraz...
Może. Ale ty nie masz mojego niebieskiego.
O tak. Ale ja mam inny fajny barwnik, Luncia, o którym ty chyba zapomniałaś, moja droga. Bo to jest dosyć łatwy barwnik do zdobycia. Ale myślę, że jak będziesz mogła go zdobyć, to myślę, że przypomnisz, tak samo jak ja.
Może.
Więc myślę, może czuję się zbyt pewnie.
Zobaczymy.
Okej, więc ja pozwólcie, że zrobię sobie kolejny barwnik. I będzie to barwnik taki, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć barwników mam. U! Topielec. A ty ile, Luncia? Czy to jest tajemnica?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
7?
osiem. Bo mogę zrobić jeszcze jeden.
Okej. Ciekawie, ciekawie. Chyba mamy...
Okej, 9, ja mam 10. Kochanie.
10!
Moje kochanie.
O nie!
Więc nie doceniłeś mnie.
Czy ja mogę zrobić z tym coś? Nie, nic nie mogę. Okej, rzeczywiście, rzeczywiście totalnie. Ja szukam teraz czegokolwiek, biegnę, znalazłem fajne konie. Szkoda, że nie mam jakiegoś siodła. Bym mógł przemierzać świat szybciej i znaleźć tę pustynię.
O, to by było rzeczywiście.
O, proszę, co to? Co to? O nie, to nie jest pustynia. A szkoda. A szkoda. 6 minut zostało, Luncia, tak tylko mówię.
I no ja sobie daję radę. Ja na razie wygrywam, więc...
Dajesz, ale tak, wszystko dobrze. O proszę, Luncia!
Tak.
Chyba właśnie to wygrałem.
Pustynia?
Nie, nie pustynia.
Czarny barwnik?
Czarny barwnik to ja miałem, Luncia, proszę ciebie.
Aha, miałeś nawet.
Okej, tak, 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 dobrze. Co ja mogę z tym zrobić? Z tym nie mogę, z tym nie mogę. Na pewno mogę z tym. Okej, w ten sposób. Mogę jeszcze coś takiego zrobić. Voila, okej. Kolejne chyba 3 barwniki w takim razie mam. I Luncia umarła. Ciesz się, że ekwipunki zostają. Dobra, wiesz co, Luncia? Wydaje mi się, że teraz, w tej sytuacji, jedyna rzecz, która by cię uratowała, to albo pustynia, Albo...
Okej. Tak. Przynajmniej mam teraz pełne jedzonko.
Masz jedzonko, tak?
Jedyne, co przypalałam tam, to było jedzonko właśnie, więc...
Jedzonko na tors, dobra. No ja jedzonko też sobie teraz przepalę, żeby mieć zapasy, bo mi się właśnie skończyło. I zdaje się, czy coś tutaj jeszcze dookoła może być. Wiesz co, ja, Luncia, wypłynę chyba w wyprawę na morzu. Tak mi się wydaje.
A no może?
Na morze, tak. Może wypłynę na morze, ponieważ wtedy nie będą mnie biły mopki. A ja będę mógł, wiesz, przemierzać świat i jeżeli dopłynę do jakiegoś lądu dalekiego, to może tam akurat będzie pustynia, kto wie.
Kurczę, całkiem sprytny plan.
No całkiem sprytny, nie powiem, że nie. Dobra, w takim razie ja zabiję te potwory, które mi tutaj atakują.
Skromnie.
Sio! Zombie, sio! Sio! Okej, i nie ma zombiegu i nie ma też pajajo. Raz! Auć! Teraz to bardziej obrywam. Dwa. I trzy. Okej, i nie ma agenta. Spoko. Zbieram więc jedzonko, moje przepalone, piękne, gotowe do jedzenia, do spożycia rybki. 4 minuty, Luncia, zostały z hakiem.
Ojej.
Tak, tylko cię informuję.
Mhm.
Okej. O nie, to jest jakieś inne drewno. O nie. Muszę zebrać jeszcze jedno drewno i dopiero teraz wypłynę na wyprawę. O, dobra. Lecę, lecę, lecę. Okej, bo ja naprawdę mam dużo barwników, Luncia, wydaje mi się.
Tak?
Tak.
Masz zielony? Nie, nie masz ciągle.
No zielonego nie mam. O nie, nie mogę też... Czemu? O, tego muszę zrobić, dobra. Okej, pyk, pięknie. Mam woodensa. Okej, zabieram crafting tablesa i wypływam w poszukiwaniu
Ach,
wiadomo czego.
ja jestem szczurem lądowym.
No, ty jesteś szczurem lądowym. W tej serii tak. Okej, 3 minuty 30 sekund, Luncia. Trochę hardkorowo się robi, ale wydaje mi się, czekaj, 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 czekaj.
Niedobrze, niedobrze.
Czy przypadkiem z tego nie da się zrobić zielonego barwnika? Zobaczmy. Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie da się, okej.
O, może z creepera się da.
Może, kto wie, kto wie. Tego się nie zbiera nawet. Trzeba mieć chyba... <gasps> Czekaj, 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 Luncia. Ja mam jakieś olśnienie. Czy nie da się przypadkiem zebrać tym czegoś takiego? Czy z tego nie będzie na pewno jakiegoś koloru wełny miłego? Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Okej, a z tego mogę zebrać? Nie, dobra, nie ma, nieważne. Ja wypływam i szukam dalej. Zmarnowałem jakąś minutę, niestety. A rozglądam się. Robi się już jasno. Niecałe 3 minuty, 2 minuty 40 sekund. Luncia, jak ci idzie?
Ja jestem w jaskini.
Jesteś w jaskini. Okej.
Więc tak mi idzie. Jaskiniowo.
Czy szukasz... Ale czemu szukasz jaskini właściwie? Przecież masz niebieski barwnik.
No znalazłam żelazo, bo ja się chciałam schować.
A, bo wiesz, Luncia, że już jest dzień.
Już jest dzień?
Tak.
U mnie nie...
O, w sumie szkoda, że ci powiedziałem.
<laughs> Utknęłabym tam na zawsze.
No, by miał przewagę. Rozglądam się, rozglądam się. Okay, tu nie ma pustyni ewidentnie. Lecę dalej, lecę dalej. Szybko, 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 2 minuty. Jeżeli znajdę tak. Wydaje mi się, że 4 barwniki będę mógł zrobić wtedy nowe, jeżeli będę mieć pustynię. Bo teraz się strzelam, że mamy remis. Bo robiłaś takie różowe barwniki i tak dalej, nie?
Mhm. No tak, tak.
Okej.
O nie, ja zaraz znowu po prostu zginę.
Nic nie ma, nic nie ma, nic nie widzę, nic nie widzę. Ogólnie widzowie, piszcie w komentarzach, czy my o jakimś barwniku zapomnieliśmy, czy mogliśmy jakiś barwnik zrobić, którego nie zrobiliśmy. Mi się wydaje, że mógłbym zrobić jeszcze barwnik. A nie, to jest taki, dobra, to nieważne.
Ojej.
Okej, a czy mogę zrobić barwnik? Tak, nie, nie można takiego barwnika. Dobra, nieważne, nie było tematu. Chyba że jeszcze taki? Nie, dobra, nie było tematu. Dobra, lecę dalej, lecę dalej. Nic nie widzę, minuty półtorej zostało. Bo czarny barwnik masz, czy nie?
No nie mam, nie mam.
A, to chyba moja przewaga. Wydaje mi się, że to jest moja przewaga.
Niestety.
Ten czarny barwnik i szary barwnik dzięki temu. To jest moja chyba przewaga.
No, szary, o nie.
Czy ja zrobiłem wszystkie możliwe barwniki zrobione? Na pewno się upewniałem, co jest. O, Luncia.
Ja po prostu tutaj...
Wydaje mi się, że ten czarny barwnik, o którym ty mi przypomniałeś troszeczkę w pewnym momencie, trochę mi dał przewagę.
Ja chciałabym go bardzo zdobyć, ale po prostu...
A czy można znaleźć jakiejś wody większej?
No, widziałam, właśnie przebiegałam, ale nawet sobie pływałam w tej wodzie. O, wilczek.
Wilczek ci nie da barwnika. To 50 sekund zostało. Coś czuję, że jeżeli jedyna rzecz, która może się uratować, to znalezienie szybko czarnego barwnika i zrobienie tych barwników, wiesz, łączonych.
50 sekund, no nie! O nie.
Mi się wydaje, że nie dam rady znaleźć już pustyni, ponieważ chyba dopływam do kolejnego lądu. Okej, czy tam będzie pustynia? Nie, 30!
Rzeko, proszę, rzeka! Woda!
Ajajajajajajajajaj. Nic nie widzę. Same kamienie, same skały. Strasznie lipny świat.
Ja czuję się jak człowiek w poszukiwaniu, no człowiek na pustyni w poszukiwaniu wody, żeby tylko pojawił się.
Nie, mi się już nie uda. Mi się już nie uda, Luncia. Ja w sumie jestem cały czas na wodzie, cały czas pływałem, tam widziałem mnóstwo squidów. Żałuję, że ci to nie było. 8, 7, nie gadaj, że jakiś statek.
Ach.
Okej, to jakieś glony i... Luncia, koniec czasu! W takim razie teraz giniemy, ja i ty.
Nie. Okej.
Kill Lunka, kill dealerkę. Jesteśmy na spawnie. Siemaszko, Luncia, gdzie jesteś?
Ja jestem w jakimś dziwnym miejscu. Halo?
Dobra, nie, to ci tepnę Lunka, dealerkę.
Tu?
Dobra, cześć Lunka, gdzie ty jesteś?
Ale tu się masz.
Siemaszko. Cześć, dawno się nie widziałem. W takim razie zróbmy coś takiego, że będziemy teraz, tak, dam sobie give dealerkę wool.
Nie mogę dać pisać tak wool? Czy jak się pisze wool?
Oly.
No tak, ale wool, nie masz takiego wool. To wiesz co, wezmę sobie z Game Moda. Weźmie teraz z Game Moda sobie wool, ja wezmę w, o, l.
Mhm.
Dobra, trzymaj white wool. Ja trzymam to. I teraz farbujemy.
A czemu tylko 5?
5?
Jaki to ma sens?
5 dostałaś?
A nie, przepraszam, więcej.
To trzymaj to drugie.
A dobra, bo...
No nieważne. Teraz musimy, Lunka, przefarbować nasze wełny na różne kolory i ustawiamy, robimy taką tęczę jakby. Robimy takiego kolorowego węża, ok?
Tak.
Dobra, no to robimy. Ja robię, ty też, mam nadzieję. Okej, mam nadzieję, że twój wąż będzie krótszy niż mój.
Niemiło, niemiło.
No cóż, no to jest konkurencja, Luncia.
No dobra, no skoro tak.
Okej. Czekaj, bo mi się wydaje, że... A, nie mogę zrobić. Okej, pomarańcza koniecznie. Wywalam w takim razie crafting table. Dobra, i tak, ja ustawię teraz to, ustawię to, że przypadkiem nie dać jakiejś wełny albo jakiegoś barwnika.
Czemu mi to podrzucasz?
Co wyrzucam? No bo mam pełny ekwipunek.
O, osiołek.
Dobra, teraz takie coś. Osiołek? Proszę bardzo, bardzo się przyda. Chodź, Luncia, tu ustawiamy. Tak obok siebie.
Kolorami, czy...
No jakkolwiek, możesz tutaj zrobić. O, tak na tej wysokości tutaj, taki też.
Ja zrobię tu.
Dobra, spoko, to ci rozwalam, bo pewnie będzie dłuższy. Okej, więc ja jeszcze nie mam żółtego tutaj. Okej, jakiegoś koloru mi brakuje chyba. Tak. Dobra, można zrobić jednak w kolorkach takich, żeby było ładniej. Okej, to przechodzi w fiolet. To przechodzi w to, dobra. Jeszcze coś brakuje. Brakuje mi na pewno jakiegoś. A, dobra. Brakuje mi tego. Okej. Generalnie biały barwnik miałaś, prawda? Więc możesz postawić też białą wełnę.
Biały? Tak, biały miałem.
Jak chcesz. Okej. Ja postawię to jeszcze. I wydaje mi się, że jeszcze tylko dwa kolory będę mógł użyć. Jeszcze ten. O, a też taki zrobiłem. A taki zrobiłem?
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj. Takiego nie zrobiłem jeszcze. Dobra. W takim razie, Lunka, ja chyba jestem już gotowy. I to jest mój chyba cały wąż.
A czemu postawiłeś to w inną stronę?
Nie, bo tam jeszcze chciałem wydłużyć. Przepraszam bardzo. Okej.
Ale teraz nie możemy tego porównać.
No dobra, okej, przykładam, ale bo to będzie brzydkie.
Co
Ja chciałem, żeby było ładne.
to za niesprytny plan?
No dobra. Okej, już więc zostawiam.
Ja tylko muszę porównać, czy wszystko mam.
Raz, dwa, trzy. Jeszcze biała wełna. Okej, więc póki co jest remis. Zastanowię się, czy wszystko mamy.
No właśnie.
A proszę, ja jeszcze na pewno mam jeden co najmniej.
A no ja też widzę, którego ty nie masz.
Okej, no ja nie mam tego. Czy mi się wydaje, czekaj. Mam te, mam te.
Nie mam... Czekaj, czerwony mam. Czekaj, Lunka. Ty masz szary, nie masz ciemnoszarego, ja któregoś nie mam postawionego.
No nie mam.
A, różowego nie mam postawionego. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. I wydaje mi się, Lunka, że w takim razie wygrałem tymi dwoma. Czyli wygrałem szarym i czarnym, ponieważ ty nie miałaś.
Co, wszystko zostało...
No, wszystko zostało postawione chyba.
Znaczy wszystko dzięki czarnemu barwnikowi. To twoja wygrana.
Tak, więc byłeś naprawdę blisko. Żałuj, że nie znalazłeś tego czarnego barwnika. Szkoda, że ani ja, ani ty nie znaleźliśmy pustyni.
No niestety.
A nawet Sea Pickles, w sumie mogłem Sea Pickles znaleźć, akurat o tym pomyślałem.
Cypik, co?
No, ogórki te morskie. Bo on ich też jest.
A, one też dają ten...
Jak je przepalisz, to jest jasny barwnik.
A, no to ja nawet nie wiedziałam. Okej, okej.
Okej, więc to są nasze wężyki. Możesz napisać, czy zapomnieliśmy o jakimś kolorze wełny, który w sumie mogliśmy zdobyć.
Łatwo zdobyć.
W takim razie dzięki za obejrzenie do samego końca. Subskrybuj, obejrzyj poprzedni odcinek z karty.
Wpadajcie, dajcie łapki.
Dokładnie tak. Do usłyszenia, cześć!
Cześć!